Czas rozważania męki naszego Pana Jezusa Chrystusa na tej drodze złączy nasze dzieci, naszą młodzież właśnie w tej ufnej, wielkopostnej modlitwie i tym nabożeństwie. Pan Jezus po raz pierwszy upada pod ciężarem krzyża. Kłaniamy się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Jezus upada pod krzyżem po raz pierwszy. Wzruszamy się, widząc kogoś, kto upadł. Słyszymy odgłos upadającego ciała. Może uciekamy wystraszeni. Boimy się udzielić pomocy. Na drodze Jezusa było wielu ludzi. Jedni przypadkowi, inni szli zobaczyć, jak się męczy. Chcieli zobaczyć, jak umiera. Nie wiedzieli, dlaczego niesie krzyż. Dla wielu ważne było, by zobaczyć cierpienie i śmierć. Nie rozumieli tego człowieka z krzyżem. Mogli się domyślić, że zrobił coś strasznego, skoro ma taki wyrok – ukrzyżowanie. Upadek Jezusa wprawił ich w zakłopotanie. Czy doniesie krzyż? Nasze niepowodzenia to upadki. Bolą własne, innych upadki przyjmujemy z radością. Cieszymy się, że to nie my. Jesteśmy wobec tego lepsi. Chętni pomóc Jezusowi, pomagajmy bliźnim. W ich trudnościach, które odbierają jako upadki, pomagajmy podnieść się. Dajmy nadzieję i pomoc.
Chryste, i błogosławimy Tobie.
Mama jest dla nas osobą najbliższą, kochaną. Czujemy się przy niej bezpiecznie i pewnie. Uciekamy do niej w chwilach niebezpieczeństwa. Cierpi, gdy widzi nasze porażki. Pociesza nas, dodaje sił. Cieszy się z naszych sukcesów. Jej radość przynosi nam zadowolenie. Staramy się jak najwięcej stwarzać powodów do radości. Gdy jesteśmy chorzy, pochyla się nad nami, przynosi lekarstwa, pociesza i nie opuszcza. Maria także cieszyła się ze swego syna. Spotykała go, jak nauczał, czynił dobro. Teraz jest inne spotkanie. Niesie krzyż w ostatnią drogę na Kalwarię. Jak mogła czuć się Maria, widząc Jezusa swego syna? Bezradna wobec potęgi otaczającego wojska, widzi, jak jej syn niesie krzyż. Nie ma odwrotu, a pomóc nie może. Czy moja mama nie cierpi przeze mnie? Czy moje wybryki nie są wielkim bólem dla niej? Przepraszam cię, mamo.
Dźwiga krzyż Chrystusowy. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Na drodze Jezusa pojawia się Szymon, przymuszony pomaga. Sam może nie pomógłby skazańcowi, przeszedłby obojętnie, a tak trafił na wieczne czasy, na karty historii dzięki temu czynowi. Pomoc jest czasem wielkim wysiłkiem. Muszę zrezygnować z telewizji, komputera, innych rozrywek. Najczęściej odpowiadam, nie mam czasu, zaraz, już idę. I nie udzielam pomocy moim bliskim. Moja pomoc jest ważna, każdy czyn ma swoje znaczenie. Gdyby Jezus szedł ulicą naszego miasta czy wioski, chętnie przeszedłbym, by mu pomóc. Ale gdy potrzebuję pomocy ktoś na co dzień, nie jestem tak szybki, żeby pomagać. Pytam, za ile, czy mi się to opłaci, co za to dostanę. Wszystko obliczam na pieniądze lub inne rzeczy. Czy Jezus tak robił? Nie. Od dziś będę pomagał wszystkim. W miarę moich możliwości.
A tych trzech kolegów ja za chwilę wyprowadzę z kościoła. Jak się nie uspokoją. Chryste, zmiłuj się nad nami i Ty, która współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami. Stacja ósma Drogi Krzyżowej. Pan Jezus spotyka płaczące niewiasty. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie. Stacja dziewiąta Drogi Krzyżowej. Pan Jezus po raz trzeci upada pod ciężarem krzyża. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Ogromne zmęczenie, trudne do opowiedzenia. Jezus jest na skraju wytrzymałości. Jest Bogiem, ale i człowiekiem, podobnym we wszystkim do nas, oprócz grzechu. Jak musiał cierpieć, a nikt nie pomógł. Droga na górę jest długa, stroma, jest nierówna i kamienista. Trzeba wiele sił, by nieść krzyż. Jezus po nocy w więzieniu jest głodny, zmęczony. Do tego palące słońce odbiera resztę sił. Biczowanie dodatkowo sprawiło wielki ból, który odczuwa, ocierając plecy i barki krzyżem. Do tego krwawiące plecy przykryte czerwonym materiałem, który przywiera do świeżych Ran. Jednak dalej niesie krzyż, choć jest coraz bardziej zmęczony. Gdy cierpię, skarżę się, chcę pociechy, szukam lekarstwa. Wobec cierpienia innych bywam obojętny. Może nawet mnie cieszy, bo mnie nie dotyka. W odruchu współczucia pomógłbym Jezusowi. Obok mnie jest wielu cierpiących i im mogę pomóc, bo do tego wzywa nas Jezus.
Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami i Ty, któraś współcierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami. Stacja 14 Drogi Krzyżowej. Pan Jezus złożony do grobu. Kłaniamy się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Po ludzku pokonany, martwy, złożony do grobu. Mówił, że pokona śmierć, a teraz leży w grobie wykutym w skale. Dlaczego tak się dzieje? Ludzie po swojemu wymierzyli sprawiedliwość. Cieszy ich taka śmierć skazańca. Odnoszą triumf. Czy na pewno ta śmierć jest inna? Okaże się to trzeciego dnia, kiedy opuści grób o własnej mocy. Groby najbliższych są miejscami, gdzie smucimy się. Nie zawsze godzimy się na ich odejście. Jezus daje nadzieję i pewność, że wszyscy powstaniemy, a teraz mamy powstać z grzechów, które zabijają w nas życie Boże. Cieszmy się przy grobie Jezusa. Powstał z martwych, choć ludzie myśleli, że został pokonany.
Jezu Chryste, i Ty, któraś współcierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami. Sumienia i swego charakteru, aby stawać się na nowo wspaniałym Bożym człowiekiem. Za chwilę rozdamy obrazki tutaj dzieciom raz trzeci i tam na zewnątrz reszcie naszej młodzieży, naszych dzieci. Pan z wami. Niech was błogosławi, strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.